Witam Cię serdecznie. Czy kiedykolwiek słyszałeś, że warto jest mieć taką postawę, aby nie mieć żadnych oczekiwań względem ludzi? Że tylko ludzie, którzy nie mają żadnych oczekiwań, osiągają sukces w relacji, czy mają po prostu takie relacje, jakie chcą? I chcę powiedzieć wyraźnie, że ja takie coś wiele razy słyszałem, ale ja się z tym kompletnie nie zgadzam. To znaczy, coś jest na rzeczy, bo faktycznie z tymi oczekiwaniami wiąże się pewna ciężka energia, która <clears throat> płynie z osób, które mają nadmierne oczekiwania, a tak naprawdę nie nadmierne, tylko niewłaściwe, tak bym powiedział. Więc jest bardzo dużo w tym prawdy, ale jednocześnie rozwiązanie nie brzmi, że mamy nie mieć w ogóle żadnych oczekiwań. Przynajmniej takie jest moje zdanie. I ten pozorny konflikt postaram się wyjaśnić bardzo krótko w tym wideo. Więc zaczynajmy. Pierwsza rzecz jest taka, że faktycznie ludzie, którzy mają bardzo duże oczekiwania, nazwijmy na razie to w uproszczeniu nadmierne, potem rozwinę, o co chodzi, faktycznie nie są w towarzystwie zazwyczaj mile odbierani, mile widziani. Po prostu powodują jakiś taki dysonans. Jak się kogoś takiego widzi, to może nie dysonans, a dyskomfort. To się źle ktoś może czuć po prostu, tak? Bo mam w tym momencie wrażenie, że ktoś czegoś ode mnie może chce, może żąda czegoś ode mnie, tak naprawdę nie zapracując najpierw na to, i mają roszczeniową postawę. I na pewno taka roszczeniowa postawa względem innych jest czymś moim zdaniem negatywnym, jest czymś źle odbieranym i ani ja nie czuję się dobrze w momencie, kiedy wchodzę w coś takiego, staram się szybko na tym łapać, ale też i tym bardziej nie czuję się dobrze, kiedy ktoś względem mnie ma taką roszczeniową postawę. Przykładem tego może być choćby sytuacja, w której ktoś wypisuje mi maila, gdzie mam 15 pytań do odpowiedzenia, bo on kupił mój produkt i jemu się wydaje, że ja w związku z tym powinienem teraz spędzić 15 godzin, może nie 15 godzin, ale nie wiem, godzinę na to, żeby mu odpowiadać na te maile, tak? Więc no, jakby ludzie czasami tego nie rozumieją, ale to jest taki przykład i faktycznie taka roszczeniowa postawa z nadmiernym oczekiwaniem jest moim zdaniem niedobra. Ale, i to chcę wyraźnie podkreślić, to nie oznacza, że rozwiązaniem jest nie mieć żadnych oczekiwań i im mniej masz oczekiwań, tym lepiej. Moim zdaniem to tak nie działa, ponieważ po pierwsze, jakie są problemy z tymi oczekiwaniami? Moim zdaniem nie to, że masz oczekiwania w ogóle, bo to jest moim zdaniem dobre. Moim zdaniem to, że masz oczekiwania względem innych ludzi, to nie tylko ja mam oczekiwania względem innych ludzi, ale co więcej też ja wiem, że inni ludzie, z którymi ja jestem w jakichś tam relacjach, na przykład moi przyjaciele, też mają względem mnie oczekiwania i mało tego, ja się staram spełniać te oczekiwania. Oczywiście sam decyduję o tym finalnie, czy spełnię, czy nie. I jak mieliby jakieś głupie, to bym nie spełniał, ale na przykład oczekiwanie, że będą mnie wspierać, albo że ja będę ich wspierać w jakiejś tam trudnej chwili, chociażby mentalnie, to ja jak najbardziej takie oczekiwanie akceptuję od nich i ja je staram się spełniać, kiedy jest taka potrzeba.
Co więcej nawet, ja staram się, jeżeli mam jakieś oczekiwania w relacji, to je też komunikować tej osobie. Nie tylko, że je mieć, nie tylko, że się ich nie wstydzić, ale nawet komunikować tej osobie, ponieważ wiele osób tego właśnie oczekuje znowu, tak? Że będziesz komunikował, jakie ty masz oczekiwania, bo wiele osób byłoby w stanie zrobić dla ciebie bardzo fajne różne rzeczy, których ty byś chciał, ale oni nie wiedzą o tym, bo ktoś nie komunikuje, tak? Bo ty nie komunikujesz, w związku z czym albo wstydzisz się tych oczekiwań, no więc oni też sami z siebie czasami nie wyjdą, często właśnie nie wyjdą z tą inicjatywą. I to prowadzi do wniosku, moim zdaniem, że warto takie oczekiwania mieć i komunikować je. To jest jak najbardziej dobre. Natomiast dwie rzeczy są, które moim zdaniem czynią oczekiwania toksycznymi. Pierwszą rzeczą są oczekiwania niewspółmierne do kapitału socjalnego. Kapitał socjalny, ja to wyjaśniam w jednym z live'ów, które prowadziłem, odnośnie feedbacku on chyba był, ale może nagram jakiś filmik, żeby to też pokrótce wytłumaczyć, o co chodzi. Ale kapitał socjalny to bodajże Covey napisał o tym, on to nazywał bankowym kontem emocji, ale w 7 nawykach skutecznego działania jest takie założenie, że jakby w zależności od tego, ile mamy na koncie takim jakby emocjonalnym u innej osoby, to my możemy sobie na więcej lub mniej z tą osobą pozwolić, czyli możemy jakby ją o dużo poprosić albo o mało poprosić. I oczywiście są pewne zasady, jak to konto doładowywać, jak z tego konta się w cudzysłowie wypłaca, a też czego nie robić, żeby nie zniszczyć tego konta. Ale w największym uproszczeniu dwie rzeczy wpływają na ten kapitał socjalny, czyli wartość, autorytet w tym kontekście i zażyłość, czyli relacja z innymi ludźmi. Jak mam autorytet u kogoś, to mam duży kapitał socjalny, bo on stwierdzi, o, Piotrek jest autorytetem, no to można dla niego coś zrobić, bo pewnie to jest mądre. Oczywiście, jeśli tak ktoś pomyśli. A jeżeli z kimś na przykład dużo spędziłem lat i byliśmy dobrymi kumplami, no to też pewnie stwierdzi, no Piotrek mój dobry kumpel, to pewnie dla niego też coś zrobię. Ale jak nie mam żadnej z tych dwóch rzeczy, to ten kapitał socjalny jest niski. I w związku z czym, jeżeli <clears throat> ktoś przychodzi i nie zna mnie, a ja nie znam jego, to te kapitały socjalne są jakby na poziomie jakimś tam zerowym, tak? No bo tak naprawdę nie ma ani autorytetu, bo ja jeszcze nie wiem nic o tej osobie, ani też zażyłości, bo z nią jeszcze nic nie przeżyłem. I jeśli taka osoba ma oczekiwania, jakieś tam nadmierne ponad to, że oczekuje ode mnie zachowania jakiejś kultury osobistej, bo to uważam, że zawsze należy oczekiwać, ale jeżeli ma jakieś nadmierne oczekiwania, żebym ja coś robił, dawał tej osobie, no to to już jest faktycznie, może być nawet i toksyczne, jeżeli to jest nadmierne ponad tym kapitałem socjalnym. To jest faktycznie rzecz zła, ale to nie znaczy, że nie należy mieć oczekiwań w ogóle, tylko że należy je dopasować do tego, jaki mamy ten poziom kapitału socjalnego. <clears throat> I druga rzecz odnośnie oczekiwań, To jest taka, że źle, kiedy te oczekiwania dotyczą rzeczy, których inni nam dać nie mogą, albo których nie powinni nam dawać. Bo jeżeli to jest oczekiwanie na przykład na zasadzie chcę sobie fajnie z tobą pogadać, bo jesteś moim kumplem, no to to jest oczekiwanie, którego nikt inny nie może spełnić, tylko kumpel. Oczywiście może inny kumpel, ale jakby nie mogę sam, tak? Bo sam ze sobą nie pogadam. Oczywiście on może nie spełnić tego, bo nie wiem, masz zły dzień i powiedzmy on teraz potrzebuje wsparcia i to jest inna sprawa, ale mogę od kumpla czegoś takiego oczekiwać. I to jest moim zdaniem okej. Natomiast jeżeli oczekuje ktoś od ludzi tego, że oni będą potwierdzać jego rzeczywistość, która bardzo często jest skrzywiona pod wpływem właśnie różnych mechanizmów obronnych i jakichś halucynacji w głowie, czyli na przykład ktoś będzie oczekiwał od innych, żeby potwierdzali jego świat, na przykład, że rozwój osobisty jest zły, albo że jedyną osobą, która w rozwoju osobistym ma coś do powiedzenia jest i tam, nie wiem, X, Y, Z, nie będę wymyślał. Tak? Albo że cokolwiek tego typu, jakieś bardzo takie uproszczone, zgeneralizowane wizje świata, albo że koronawirus to w ogóle wymyślony, chociaż może jak będziesz oglądał ten filmik, to się okaże. Dobra, zostawmy. W każdym razie rzeczywistość, którą ktoś ma w głowie, oczekuje, żeby inni potwierdzali, a tymczasem oni mają prawo do posiadania swojej własnej. Tak? Tak samo rzeczą, której nie można oczekiwać od innych ludzi, jest to, żeby oni nam dawali poczucie wartości. Bo na przykład mają odpowiedni status i nam jakby rośnie, bo się czujemy, jak z nimi się spotkamy, lepsi. Albo na zasadzie, że oni nam dają aprobatę, bo nam mówią, jacy to my jesteśmy super. Jeżeli my oczekujemy od innych ludzi tego, że oni będą nam potwierdzać naszą rzeczywistość, nasz świat zewnętrzny, nasz pogląd, albo oczekujemy tego, że oni będą nam podnosić samoocenę i poczucie wartości, to tak, takie oczekiwania są moim zdaniem patologiczne. Bo nie można tego spełnić. Oni nam nie powinni tego byli dawać. Nie, to są rzeczy, o które się samemu dba. O samoocenę trzeba zadbać samemu, o poczucie własnej wartości, brak konfliktu wewnętrznego. Samemu to trzeba załatwić. Jak ktoś to robi w stosunku do innych, że ktoś mi ma rozwalić konflikt wewnętrzny, ktoś mi ma poczucie wartości zbudować, to takie oczekiwanie rzeczywiście jest złe. I mam nadzieję, że w tym filmiku rozwiałem ten mit, że oczekiwania są złe w ogóle. Moim zdaniem oczekiwania są konieczne, żeby budować relacje dobrze z ludźmi. Inna rzecz, że nie zawsze one będą spełnione, tak? Ale generalnie oczekiwać czegoś, spodziewać się czegoś pozytywnego z drugiej strony, jak najbardziej mogę. Uważam, że ja też się zgadzam z tym, że ktoś oczekuje ode mnie. To jest cool. Ale przy zachowaniu tych dwóch warunków, o których wcześniej była mowa, czyli kapitał socjalny i to, co możesz ogarnąć na własną rękę, ogarniasz na własną rękę. Ja mogę Ci najwyżej pomóc w tym, ale to są rzeczy, tak jak poczucie wartości, samoocena, wizja świata, życie w stabilnej rzeczywistości, to są rzeczy po Twojej stronie. Jeśli to jest spełnione, oczekiwania są ok.
Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jak masz pytania, to zapraszam do zadawania.